Akcję uderzeniem z okolicy pola karnego. Chciałem powiedzieć w ogóle, że ten mecz żeśmy dobrze zaczęli. Zaczęliśmy dynamicznie, zaczęliśmy od akcji. Tak jak powiedział pan Włodek, prawa.
Olbrzymia radość, która gości na naszych twarzach, jest związana z wydarzeniem bez precedensu. Z wydarzeniem, które w historii, powojennej historii naszego miasta jest jedyne w swoim rodzaju. Wielka inwestycja, jaką była budowa portu jachtowego w Kamieniu Pomorskim, dobiegła końca. Wielki port jachtowy, który może gościć aż 270 łodzi, który jest przyjazny dla turystów i dla mieszkańców, jest ukończony. Dzisiaj zaprosiliśmy wszystkich mieszkańców, gości, naszych przyjaciół, władze Rzeczpospolitej, władze regionalne, nasze miasta partnerskie, naszych drogich sąsiadów powiatu kamieńskiego, wszystkich, którzy chcą dzisiaj świętować uroczystość otwarcia portu jachtowego.
Po przecięciu wstęgi zobaczymy piękny lot gołębi.
Na nas, na nas, tu, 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 patrzymy na nas.
Nic nie przychodzi do głowy, a człowiek samotny w środku dnia na pomysł pijan wpada, choć nie nowy, by zapchać dziurę, co bez dna. Jakiś kawałek, fragment tekstu, coś z pustej głowy wydobyć chce. Aż wreszcie wpada na pomysł niekiepski duecik złączy gwiazdy dwie. Maleńczuk heja, to pełna jaja. Anita Pater na Solidisku. Romuald Kuzinak, może Kazik starszy. Ireneusz Flinta i Seweryn Sośnicki. Weź Reni Kukiz i Violetę Roję. Tomek Kolesator, Natalię Rodzynek. Marlene Graczyk, polej na to soję. Upchaj do formy. Upchaj do formy. I wrzuć na rynek. Kuchenny przepis na gwiazdę.